Dzień dobry mieszkańcy Doliny Cudów. Witajcie kochani w poniedziałek ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na spotkaniu, w którym zobaczymy, co się dzieje w energiach, <clears throat> na co zwrócić uwagę w tym najbliższym nadchodzącym tygodniu. I już dziś mogę Wam powiedzieć, że po pierwsze, to jest moje ostatnie, moja ostatnia zapowiedź z tego miejsca, e, z tego cudownego miejsca, które dało mi wiele początków, <clears throat> gdyż zmieniam to wszystko, zmieniam swoje otoczenie również, e, więc to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, która wydarzyła się dzisiaj rano o ósmej, ósmego sierpnia, mm, e, Portal Cudów, Doliny Cudów został już otwarty. Otwarty mimo, e, tego piątkowego, małego falstartu technicznego. E, dziś już mogę powiedzieć, i to pewnie dlatego też się zadziało, że to miało zadziać się dziś, razem z znakiem lwa w moim znaku, w mojej przestrzeni. I ten, który tutaj siedzi, też mnie pilnował, żeby to było dzisiaj. Więc zapraszam Was już bardzo serdecznie tutaj, klikając na dolina cudów kropka p l. E, jest to portal internetowy, portal ezoteryczny, którego nigdy nie było, e, nigdzie nie było. Będzie to portal, który da nam przestrzeń eksplorowania ludzi, którzy wspierają, treści, które są bardzo ciekawe. E, I, e, i już macie tam swoje miejsce. Każdy, kto będzie chciał się zarejestrować za darmo, będzie mógł z tego portalu korzystać. E, więc zapraszam Cię bardzo serdecznie. I już nie mogę się doczekać tego, co się tam będzie działo. A będzie się działo. Jak tylko ta przestrzeń moja zostanie ułożona, wracam do Was i działamy, bo jest mnóstwo rzeczy, które możemy zrobić dla siebie. Każdy z nas. A dziś zaczynamy od e, takiej charakterystyki tygodnia. E, użyjemy do tego kart wsparcia i nie tylko, mm, więc zobaczymy, na czym mamy się skupić, e, w którą stronę pójść, albo przynajmniej jak, co mam zrobić, żeby było mi lepiej. Dobra, zobaczmy sobie, weźmy sobie tylko drugą kamerkę. O, widzicie, światło już tutaj dobija się z, z mojego okna e, i zobaczymy, co dzisiaj ciekawego.
E, I nie tylko, bo już dzień dzisiejszy wiem, jaki jest, bo skończyłem spotkanie z moją grupą poranne, mm, ale mm, na cały tydzień. Na cały tydzień. E, Karta dla nas wszystkich. Ten tydzień będzie dla nas pod znakiem, będzie pod znakiem siły. Dasz radę, uwierz w siebie. Nawet nie wiecie, jak ta karta jest dla mnie ważna. Jeszcze w tym dzisiejszym dniu, w tej bramie lwa, która pokazuje, że wszystko, co będzie dzisiaj wyłożone albo czemu nadamy znaczenie, będzie zwielokrotnione. I to tak, jakbyśmy wzięli sobie lupę i nagle przyłożyli lupę do danych emocji. Więc jeśli, więc jeśli chcesz, żeby dziś i w tym tygodniu, i nie tylko w tym tygodniu, panowała w tobie radość, to dziś postaraj się tą radość zauważać, bo ona zostanie w tobie zwielokrotniona. I osoby, które nie mogą sobie poradzić z zauważaniem radości albo po prostu pracą z radością, dzisiaj pójdzie im to o wiele łatwiej. I to jest jedna sprawa, ta, ta brama lwa, a druga sprawa to jest właśnie ta siła, którą my odkrywamy w sobie. Ale nie siłę fizyczną, tylko siłę zrozumienia, dlaczego to wszystko się dzieje w moim życiu. I ja też to odkrywam. Wiele zmian też w moim życiu zaszło i wiele zmian jeszcze zajdzie, ale te zmiany przychodzą poprzez zrozumienie tego, co się dzieje. A, a jeśli dziś masz jakieś zwątpienie, e, albo chcesz, e, chcesz usłyszeć dobre słowo, to dziś ja mówię do ciebie. Dasz radę. Uwierz w siebie. Ta wiara w siebie e, jest z tą siłą bardzo połączona, bo bez wiary nie ma siły. Więc czy ty wierzysz, że dasz radę? I skąd czerpiesz tą siłę? Bo siłę, siła czerpana z wiary będzie, mm, ma bardzo dużą sprawczość. O, tak to, tak w takim wielkim skrócie można powiedzieć. Więc jeśli wierzysz w to, co robisz, to tak się dzieje i będzie się działo. Dla twojego najwyższego dobra, czego ci oczywiście jak najbardziej życzę. Dobrze. No pięknie, cieszę się. Cieszę się, że ta karta wypadła. I zobaczmy sobie jeszcze, co obok tej siły. Co obok tej siły dzisiaj i w tym tygodniu mamy zwrócić uwagę. Tak, marzenia. Nie tylko lwom, ale wszystkim. Co wszystkim tym, którzy marzą, chcą marzyć i mają w głowie marzenia. Dzisiaj, dzisiaj i w tym tygodniu warto z tymi marzeniami popracować. Dlaczego? Dlatego, że im bardziej my jesteśmy w przestrzeniach dokonanych, czyli takich, że te marzenie już zostało spełnione, że o ja czuję, jak ono się spełnia, przyciągamy je bardziej do siebie.
I pod warunkiem oczywiście, że jesteśmy gotowi, bo wiele rzeczy musi się zadziać po drodze, żeby te marzenia się spełniły i się gdzieś tam zadziały. Ale najważniejsze w tobie z poziomu człowieka jest działanie. Żeby działać, żeby te marzenia spełnić. A czy ty będziesz gotowy na te marzenie z poziomu energii, czy chcieństwa i tak dalej, to to już, to już jest kwestia, która, mm, która przyjdzie w trakcie, kiedy będziesz, o, będziesz do tego dążyć. No i dzisiaj taki, dzisiaj taki tydzień marzycielski będzie. I, no i świetnie. Dobra, co dobrego nas czeka jeszcze w tym tygodniu? Co dobrego czeka nas w tym tygodniu? Zobaczmy. Jeszcze tylko jedna karta. Proszę bardzo. Jeden. Jeden. Początek. Początek. Więc wszystko to, co się będzie działo w tym tygodniu, po pierwsze, jest magiczne. Tak jak każdy nasz dzień jest magiczny. Ale zwracaj uwagę na twoją, i tutaj się, tu bardzo mocno się pokazało nawet w grupie porannej, że mamy zwracać e, uwagę na higienę myśli. Na higienę myśli, bo e, Bóg jest słowem. Bóg jest myślą. A w myśl tego, że my nim jesteśmy, mamy bardzo dużą, e, bardzo dużą odpowiedzialność w związku z tym. Więc zwracaj uwagę na to, co mówisz, na to, co myślisz, bo wszystko jest energią. A, i ten tydzień będzie właśnie pod takim znakiem tego, że jeśli będziesz, jeśli uwierzysz, dostaniesz siłę. Jeśli uwierzysz, że dasz radę, twoje marzenia się spełnią. Pod jednym warunkiem, że będziesz z tym pracować, jak ten mag, który jest pierwszy, pierwszy do działania. Jest jedyny w tym wszystkim. I wyjątkowy oczywiście też. Dobrze, no to świetnie ten tydzień się zapowiada, kochani. Jeszcze zobaczmy sobie naszego ślimaczka, co chce nam powiedzieć. No są tak świetne te karty, że, że ja z nich korzystam na co dzień, tutaj w naszych spotkaniach. Więc zobaczmy, co ten ślimaczek chce nam na cały tydzień powiedzieć. Dla nas wszystkich. Dla nas wszystkich. No i to jest właśnie a propos tej naszej wiary. Tu już pokażę wam tak, bo to słońce świeci i nie jesteśmy w stanie tego zauważyć. Więc tak, słońce świeci zawsze, nawet gdy go akurat nie widzisz. Dasz radę, uwierz w siebie.
No cóż, zostaje mi tylko życzyć cudownego dnia, cudownego tygodnia. Niech spełniają się wasze marzenia, niech wasze myśli i słowa będą wszystkim tym, co jest zgodne z tobą i co jest w tobie. Bo w myśl tego właśnie, że Bóg jest tym słowem, że to ty jesteś tym Bogiem. Panuj nad tym. Panuj nad tym, a zobaczysz, że w tym panowaniu i zrozumieniu tego, dlaczego pewne rzeczy się dzieją, spełnią ci się wszystkie twoje marzenia i tego ci z całego serca życzę. E, już e, teraz już mogę otwarcie mówić, że jeśli chcesz dowiedzieć się więcej szczegółów, zapraszam cię na portal internetowy Doliny Cudów w w w kropka dolina cudów kropka p l. E, tam dowiesz się większych szczegółów, e, poznasz ciekawych ludzi i nie tylko, a wszystko to, co będzie się działo tam i nie tylko tam, bo jeszcze są, jeszcze jest mnóstwo innych przestrzeni, będzie dla nas wszystkich, dla naszego najlepszego dobra. Kochani, jeszcze raz cudownego tygodnia i widzimy się już niedługo.